Sadysta i psychopata. Dwie twarze mroku, ale zupełnie inne mechanizmy. Sadysta karmi się twoim bólem. Czerpie przyjemność z prowokowania, upokarzania i obserwowania twoich emocji. Psychopata nie potrzebuje twoich emocji. On kalkuluje. Zimny, wyrachowany, pozbawiony empatii. Użyje cię, jeśli mu się to opłaci, i odetnie bez mrugnięcia okiem. Jeden działa impulsywnie i emocjonalnie, drugi chłodno i kalkulacyjnie. Ale najgroźniejsze jest połączenie tych dwóch. Sadysta z cechami psychopatycznymi. Ktoś, kto planuje na chłodno, jak zadać ci największy ból i czerpie z tego satysfakcję. Rozpoznanie tego duetu może uratować ci psychiczne życie. Obserwuj rozbite wersy, żeby lepiej rozumieć mrok ludzkich zachowań.